Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecraft i w serii poszukiwania Vito. Oczywiście jest ze mną Nobek, ale widzowie, jak pamiętacie z ostatnich odcinków, Ksokso i Chica chcieliby, abym nie żyła. I wtedy łatwo mogliby przejąć naszą wioskę. I uwaga, wiecie co? Pomyślałam tak sobie, że dam im tego, czego oni chcą. Czyli będę nieżywa, czyli umrę, widzowie. Ale nie naprawdę, nie, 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 nie ma takiej opcji. Pomyślałam sobie, że po prostu ich oszukam. Wiecie, dzisiaj przygotuję sobie dla siebie grób, Nobek mi w tym pomoże. Gdzieś rozłożę jakieś ogłoszenia, powiem wielu ludziom i tak dalej, że właśnie ja nie żyję, rozwieszę te ogłoszenia i postaram się naprawdę, żeby do nich to dotarło. Jakoś poinstruuję Nobka też, co ma robić i w ogóle. I słuchajcie, wejdę do tego grobu i mam nadzieję, że oni się na to nabiorą i przyjdą do naszej wioski. Jak przyjdą i jak oni to łykną, to po prostu będzie hit. No nie wierzę w to, ale widzowie, lecimy, lecimy próbować to właśnie robić. Więc słuchajcie, no grób oczywiście wybudować sobie muszę, czy raczej wykopać, no właśnie tutaj. I myślałam o tych takich nagrobkach, no ale to przecież do tego jakby się nie wejdzie. Tutaj zobaczcie, jest grób Chiki. Ja jej zbudowałam grób, a ona mnie ściemniła i ona żyje. Masakra po prostu. Ale cię oszukała. Tak, Nobek, oszukała mnie, widzisz, jaka wredna? No dobra, więc widzowie, my sobie też musimy wymyślić tutaj jakiś grób i tak sobie myślę, że może od razu tutaj na początku byśmy sobie wykopali te miejsce, ale też przydałaby się tutaj jakaś taka tabliczka. No i na sajnie możemy przecież pisać różne rzeczy, no bo te to są takie gotowe, więc właśnie tutaj moglibyśmy sobie coś wykopać. Dlatego myślę sobie, zróbmy to już teraz. Tutaj też będę chciała zamontować, widzowie, na cmentarzu właśnie kamerę. Wziąć ze sobą do grobu normalnie ten taki kamera monitor i będę mogła ich podglądywać, mimo że będę, wiecie, tutaj miała ziemię na sobie, więc wiecie, o co chodzi, widzowie. To musi być bardzo dobrze przygotowane. Więc to będzie tak, dobra, ale tutaj jeszcze jeden bloczek, tak żebym mogła się położyć. Ale niech będzie tutaj też równiutko. O, dobra, okej, jest spoczko. Dobra, widzowie, tam będę mogła się położyć, ale tu by się przydały ghost bloki przecież. No boś nie mam tutaj ghost bloków, zobaczymy potem w domu. I signa też tutaj nie mam przy sobie. Dobra, zaraz to ogarniemy, widzowie, lecimy po te rzeczy. Ale dzisiaj plan wymyśliłam, no przecież oni chcą mnie uśmiercić, oni chcą mnie po prostu załatwić tutaj. A słuchajcie, ja ich wyprzedzę i się zdziwią, że tak to się właśnie skończyło. Ale nic się nie skończyło. Dobra, poczekajcie, bo patrzymy, gdzie są te takie ghost bloki i może przy okazji też mamy signy zrobione. A jak nie, no to widzowie, trzeba będzie i zrobić.
Chociaż drewna też za bardzo, widzowie, nie mam. Dobra, patrzymy i teraz tak, tu nie widzę ani tego, ani tego. Chociaż mam patyki, to tyle dobrego, ale potrzebujemy mieć drewno i tu drewna też nie mam, ale mam sajny. Dobra, ale ja wezmę tylko 3 sajny, więcej mi nie jest potrzebnych ich, tylko właśnie drewno jest mi potrzebne. I nawet kobla ja tutaj też nie mam. Ale masakra jakaś. No dobra, więc teraz tak, nie mam siekiery. O właśnie, nie mam siekiery. Dobra, torcze mam, więc też sobie rozświetlimy, słuchajcie, te miejsce właśnie. No, boś tylko nie do lawy, błagam. Dobra, przez wodę i lecimy jakieś drzewo ściąć, bo potrzebujemy też mieć sajny i pójdziemy dokończyć ten grób. Ale będzie ciekawie, widzowie, widzowie, już się nie mogę tego doczekać. Więc bierzemy tak to. Jeszcze będziemy musieli sobie podjeść. No i zaraz trzeba będzie jeszcze wykombinować inne rzeczy tak, żeby oni naprawdę to łyknęli, że ja nie żyję. Ale słuchajcie, zastanawiam się nad tym, co zrobić z Nobkiem. No bo teraz tak, albo on się ukryje, bo wiecie, jednak się o niego boję i nie chciałabym, żeby oni coś mu zrobili. Wiecie, wzięli go do siebie i tak dalej, albo tym bardziej jak po prostu się okaże później, że ja żyję, to słuchajcie, żeby nad nim się jakoś nie znęcali. Albo jednak, żeby on odgrywał rolę i kłamał ich właśnie, że ja faktycznie nie żyję. Nie wiem, co by tu zrobić, ale dobra, przemieniamy sobie drewno. Pyk, dobra, mamy to. No i lecimy na ten grób, słuchajcie, i zaraz sobie to ogarniemy jeszcze tak do końca. Okej, fajnie, że mam crafting ze sobą. To tutaj go sobie postawimy. Teraz mamy patyczki i mamy dużo drewna. Dobra, mamy to, okej. Tutaj postawimy sobie, słuchajcie, signa i już piszemy. Tu leży, napiszemy Kitty Bella. Umarła z tęsknoty za swoim ukochanym Vito. Dobra, oni łykną moim zdaniem, słuchajcie, ten tekst, no bo wiedzą, że przecież ja za nim tęsknię, więc słuchajcie, mamy taką tabliczkę. Wierzą, uwierzą, Nobek, wierzyć się pisze przez RZ, jakbyś nie wiedział. Dobra, dobra. <laughs> Okej, mamy to, słuchajcie, i teraz ghost bloczki. Więc zobaczcie, to będzie normalnie wyglądało jak trawa, ale ja sobie tam będę. Okej, teraz trzeba uważać, żeby tam nie wejść. I teraz tak, kolejna rzecz to jest kamera, widzowie. Kurde, muszę lecieć znowu do domu, po kamerę zapomniałam. I wydaje mi się, że słuchajcie, powinna mieć na górze gdzieś kamerę i ją bym sobie zamontowała albo tu na drzewo, albo tu na to. A może bardziej na drzewo i wtedy się pod nią podepnę i powinnam widzieć, co tu się będzie działo.
A właśnie, to trzeba będzie sprawdzić, tak żeby mieć pewność, że faktycznie będzie to wszystko widać, widzowie. Lecimy do domku po kamerę i zaraz ją sobie tutaj załadujemy, więc będzie git. A potem tylko te ogłoszenia nam zostaną, a jeszcze torcze sobie dam po prostu gdzieś tam wokoło tego grobu, żeby było widać. Ale jeszcze sobie weźmy jedzenie, chociaż w sumie mam te buraki, tylko że te buraki to tak słabo jakby trzymają, mam wrażenie, ale dobra. Obczajmy. Już tylko 8 mi zostało. Ej, trzeba się przejść na farmę w sumie, bo dawno, dawno mnie tam nie było. Przecież byłam tylko raz, pozbierałam to, co miałam zebrać i już więcej mnie tam nie było. Słuchajcie, no zaraz mi się buraki skończą, moje zapasy. Oh my god, ostatni burak. Dobra, i nawet się do końca nie najadłam, widzicie? A gdybym jadła mięso, to na pewno bym już na full była najedzona. Ale dobra, lecimy po te kamery. Kojarzę, że ostatnio je tu schowałam, no właśnie. Już się przestraszyłam. Ale dobra, wezmę jeszcze te dwie ze sobą. Może się przydadzą, bo ostatnio przecież odkryliśmy, że więcej mogę sobie kamer tutaj dawać, nie tylko 9. Więc widzowie, lecimy znowu tutaj. Mamy torcze też ze sobą, więc chyba nie trzeba będzie się na razie cofać do domku. I teraz tak, postawmy sobie kamerę, ups, tutaj, pyk, dobra, kamera, ona już działa, widzowie, tylko którą ona jest kamerą? 10. Dobra, ej, i nawet całkiem spoko widać ten grób, wszystko będzie widać. Siema, Nobek, cześć. <laughs> No cześć, Nobek. Dobra, okej, mamy to już zrobione i jeszcze tylko potrzebujemy torcze i je sobie postawimy tak tutaj na bokach. O tu, dobra, patrzcie, jak ładnie nam się podświetli ta tabliczka, więc będzie widać, co tu jest napisane. Nobek, nie łaź tu. I to było na 3 bloki. Raz, dwa, trzy. Idź stąd! Idź stąd, bo zaraz padniesz, Nobek. Ja sobie tylko tutaj chcę to zaznaczyć. Gdzie to się kończy? Dobra. Okej, Nobek, idź stamtąd, błagam cię. Dobra, to mamy, widzowie, zrobione. No, jedzenia już nie mam. No to teraz musimy przygotować jakieś różne informacje. No i myślę, że taka informacja byłaby dobra, żeby dać na restaurację i na szpital. No cóż, niestety tutaj kościoła nie mamy, słuchajcie, bo też mogłabym jakąś na przykład, no jakiś pogrzeb tutaj odegrać, ale nie mamy kościoła, więc widzowie, nie zrobimy tego. O nie, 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 niedźwiedź, niedźwiedź oszalał, oszalał, niedźwiedź, nie idź tam, Nobek, bo niedźwiedź oszalał. Więc teraz tak, mamy tutaj tabliczkę i dajmy tutaj, ale napiszmy może pogrzeb Belli. I kiedy ten pogrzeb? No właśnie, może, że dzisiaj, więc napiszmy, słuchajcie, tą datę i oni przyjdą jakby tak po pogrzebie, jakby co. Dobra. Idź, uciekaj, bo niedźwiedź już się poruszył. Dobra. I teraz ostatnią tabliczkę dajmy może tu. Pogrzeb Belli 25 wrzesień, pyk. Dobra, okej. Mamy to. Signy nam się już skończyły, co prawda moglibyśmy zrobić, ale nie będziemy teraz tego robić. Chociaż w sumie, ej, zróbmy tutaj u mnie też takiego signa. Uważam, że jest potrzebny, bo tym bardziej oni mogą przyjść pod mój domek. A jak u mnie zobaczą, to słuchajcie, no uwierzą, nie, że ja nie żyję. Tu mieszkała Bella. Umarła z tęsknoty. Dobra. Okej, mamy to. I pogrzeb 25.09. Napiszmy też godzinę. O godzinie, której to będzie? O godzinie 15:00. Tak jest, tak jest. Dobra. I oni sobie pomyślą, że już ten pogrzeb był, więc nikt ich nie zobaczy i jest wszystko okej. Dobra, mamy to. Jeszcze można taką informację zostawić na sklepie, bo to też takie często niby uczęszczane jest miejsce w ogóle w wiosce, co nie? Więc Bella nas opuściła. Opuściła. O nie, już się nie cofnę, dobra. Nieważne. Pogrzeb to jest bardzo wymowne. Jak już napisałam pogrzeb, to będą wiedzieli, że ja nie żyję, że czemu ich opuściłam. Dobra, mamy to, widzowie, to teraz ten pędzel. Znajdźmy ten pędzel, bo to jeszcze może być takie ciekawe właśnie do zrobienia, widzowie. Dobra, nobuś mamy, ale przydałoby mi się żarełko. Gdzie ja robiłam w ogóle tą farmę? Wydaje mi się, że gdzieś tam robiłam. Dobra, tylko nie przez cmentarz. Jakoś tutaj. Ej, bo zobaczcie, ja muszę mieć jedzenie, bo niestety, jak oni by weszli jakoś do tego grobu, wpadli, to się zorientują, że ja, słuchajcie, jednak żyję, więc muszę być ogólnie najedzona. Z tego się zrobi chlebek. Dobra, więc ja sobie to po prostu pochowam. Okej. A wtedy już sobie może wyrastać kolejna rzecz. Teraz potrzebne są arbuziki. No one to już w ogóle mało mnie nasycają, ale no trzeba. Trzeba coś podjeść, słuchajcie. No i już rosną, widzicie? Jak ta farma jest dobrze zrobiona. Jakie to jest nawodnienie mega mocne. Pyk, dobra. Mamy to. I patrzcie! Już są arbuzy. No po prostu szok. O, i kolejne rosną. Dobra, nie będę ich wszystkich zbierać, bo one w sekundę po prostu tutaj odrastają. Więc dobra, mamy, najważniejsze jest jedzenie. No to teraz te ogłoszenia. Widzowie, ogłoszenia. Ale jak już jesteśmy tu przy grobie, to trudno, wolałabym biały blok, wiecie, ale nie chce mi się już iść do domku. Więc słuchajcie, ja tutaj postawię te drewno. Dobra. Nobek, nie! Nobek!
Zniszczyłeś mi to wszystko! I teraz ja przez ciebie nie wyjdę. Muszę tu rozkopywać wszystko. A ty jesteś, oh my god. Dobra, i teraz widzowie, ja tutaj chcę narysować siebie. O to mi chodziło. Więc teraz tak, jakiś kolor taki tutaj. Taki skórny w miarę, ale ciężko jest coś takiego uzyskać. Dobra, nieważne. To będzie moja twarz. Okej. Pik. No dobra. Okej, dobra, tak. O, różowe coś, bo ja przecież uwielbiam różowy kolor. Dobra, mamy sobie taką bluzkę. Może być w jakieś tam kropeczki, nieważne. I niebieskie oczy. Patrzcie. I teraz tak, no właśnie, ta skóra jest tak beznadziejna, widzowie, bo powinna mieć tego koloru, wiecie co? Włosy, a nie skórę. Nie, dobra. Okej, bierzemy żółty i będę miała takie włosy. Pyk, pyk, pyk. Usta, usta, usta. Zrobimy. O, śmiejące się usta. O, jak clown! Ale dobra. Oh my god, dobra. Mamy to. Ajajajajaj, wyjechałam, ale nieważne. No i nohal, widzowie, ja mam bardzo ładny nos. <laughs> I teraz tak, i to, i mam takie oczy, jakbym się na nich patrzyła. Dobra, jest spoczko. Tu jeszcze uszy dam, o, takie, patrzcie. Wcale nie musiały być, ale są. Oj, niech będą tutaj takie kolczyki. Dobra. O, dobrze, że wylazłeś, Nobek. I zwiewamy stąd. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nobek, nie idź! Nie idź teraz za mną, bo niedźwiedź atakuje. Nie, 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 nie. Niedźwiedziu, idź stąd. Więc Nobek, taki plan. Ty może najlepiej się ukryj. Nie wiem, może schowaj się do tego domku na drzewie. Myślę, że to będzie dobry pomysł, więc może dawaj, chodź, albo chociaż bądź za nim czy coś. Wydaje mi się, że oni tutaj nie zajdą. Tutaj poczekaj, bo pamiętam, że była jakaś dziura, więc może chodź w ten sposób i najlepiej tutaj zostań. Obczajaj wszystko z tej strony, ale nigdzie nie idź. Ty tutaj musisz zostać, Nobek. Ja idę tam do grobu udawać i zobaczymy, czy oni przyjdą, czy się na to nabrali. Oki, oki, uważaj na siebie. Dobrze, dobrze, Nobuś, więc ty tutaj zostań. Dobra, Nobuś już tutaj będzie czekał. Ja, słuchajcie, tak, kamerę mam przy sobie, zaraz jeszcze przy grobie podjem. No i lecimy, lecimy się położyć. Mam nadzieję, że to zadziała na nich. Słuchajcie, ale nie mogę się doczekać, po prostu zaraz to ogarniemy. Skakujemy. Dobra. I widzowie, kładziemy się. Dobra. Tak będę leżeć i tak będę na nich czekać. Ja nawet jak stoję, to mnie nie widać tutaj. Patrzcie, mnie nie widać, bo jest to taki mały centymetr, że oni mnie i tak nie zauważą, więc spójrzcie, naprawdę tutaj wszystko można widzieć.
Later.
Tak się zrobiło późno, że słuchajcie, aż jest... <gasps> Są! Są, patrzcie! Jest Ksokso i Chica! Oni tu przyleźli, patrzcie! <gasps> Oni tu przyleźli, jak dobrze, że mogę ich tak obczajać. Dobra, oni już wiedzą, że ja, słuchajcie, nie żyję. Chyba się na to nabrali, skoro oni sobie tak o po prostu tutaj przyszli, bez żadnej obstawy, bez żadnej armii. Nie widzę, żeby mieli jakieś narzędzia w rękach, więc słuchajcie, chyba się nabrali. Ona nie żyje. <gasps> Udało się. Mamy spokój. Wyręczyła nas. Ale ona jest chamska. To się okazało, że chcieli naprawdę mnie załatwić. No ale dobra, jak wielce ich wyręczyłam, no to niech oni sobie tak myślą. Teraz wioska będzie nasza. O, proszę bardzo! Ksoksu się odezwał. Patrzcie go. Niedługo tu wrócimy. Oto cwaniaki jedne. Patrzcie, oni normalnie chcą tu wrócić niedługo. I patrzcie, idą sobie. W takim razie, widzowie, wiemy, że oni tutaj będą chcieli wrócić. Tylko teraz nie wiem, czy od razu ze wszystkimi swoimi rzeczami. Tak przypuszczam, że po prostu będą chcieli się tutaj przenieść. Ale już tak na chillku, zobaczcie, już im się tutaj nie śpieszy, bo przecież mają wolną niby drogę, bo ja nie żyję. Ale właśnie, dajcie mi znać teraz, co ja bym mogła zrobić na następny raz. Czy może właśnie przygotować na nich jakieś pułapki, jakby mieli się zbliżać do wioski i na przykład jakoś powpadają w niej i tak dalej, a później dać ich do więzienia, czy może jednak z nimi się bić, bo nie wiem, czy nie przyjdą może od razu ze swoją armią, z jakimiś żołnierzami i tak dalej. Dajcie znać, co wy byście zrobili, a jeśli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Subskrybujcie, widzowie, bo chciałabym już dla was nagrać pioseneczkę. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!